Siema, tutaj Rydziu, jest 4:00 w nocy. Siedzę na Paradise z jednymi z pierwszymi właścicielami farm, bo Farming Update wszedł. Jest świeżak, Laki.
Siemanko.
Cześć.
Generalnie chciałem wam na szybko pokazać, jak to działa, bo prawdopodobnie dużo osób się zastanawia, bo no jednak nie jest za bardzo to jakoś opisane na forum, nie jest pokazane. To generalnie tak, na farmie jest schowek, każda farma ma jakby schowek z dostępnymi jakby nasionami, nie wiem jak to nazwać, rzeczami do posadzenia, tu jest wszystko ładnie. Na przykład chłopaki tutaj mają jedne z większych pól, mają wszystko posadzone, trzeba to ładnie podlewać, wszystkie rośliny. Zwierząt chyba nie trzeba, nie? Ganik, ty sama.
Na razie jeszcze nie, ale znaczy nie trzeba ich karmić na razie, ale to Brzysiek może znerwić.
No to generalnie tam wszystkie rzeczy kosztują jakby do zasadzenia oczywiście. Tam jest chyba spory koszt, z tego co świeżak mówił, to już raczej on może was poinformować, ile to kosztuje, ile on to zainwestował.
Znaczy jak na razie dałem 2 miliony we wszystko, to co jest w schowku plus to co jest na tych dwóch polach, czyli kurczaki, świnie, krowy.
No.
I jeżeli chodzi o zyski, to na jednej krowie jest około 600 dolarów zysku, na świni jest 1000 zysku i na kurczaku jest 150 dolarów zysku. Z tym, że świnie są najdłużej, po prostu trzeba na nie czekać, czyli 30 godzin na jedną świnię.
Generalnie, tak jak ja zauważyłem, wszystko jest chyba wzorowane bardziej na produkcji narkotyków w gangach. Po prostu trzeba tak jak w gangach sadzić narkotyki, tutaj trzeba, tak powiem, sadzić zwierzęta. Potem z tego co chłopaki powiedziały, trzeba wywozić wszystko.
Bez kitu.
Więc mogę wam pokazać, jak to trzeba podlewać. Podchodzicie do hydrantu, woda jest za darmo. Nie wiem czemu to było TT od taksi, ale też mniejsza. Podchodzicie sobie do takiej te roślinki. Na debili na czacie nie zwracajcie uwagi, bo to debil. Tu macie na przykład wodę do nalania. Podlewacie, psikacie. O, i woda się napełnia, wszystko ładnie. Trzeba podlewać, żeby móc zebrać. Inaczej wam zdechnie prawdopodobnie. Kurczaki generalnie chyba no tutaj są gotowe, to mogę wam pokazać, jak wygląda zbieranie kurczaków.
No akurat jeden został.
No i git. Gdzie masz kurczaka? W ogóle jakoś słabo się renderuje, tak wszystko widzę.
No bo FPS-y zwiększał.
A, no, to tu o.
Bo tutaj nie było w ogóle FPS-ów.
Kurczak jest gotowy, interakcją zakończ hodowlę. Chyba ta? To to?
Ta.
No tak.
O, no i do schowka trafia kura. Mogę wam pokazać, jak to się sadzi.
Znaczy mięso z niej.
No, to co jecie w maku prawdopodobnie, albo coś na styl tego. Generalnie auta tak samo, co no tu jakieś murzyny skaczą po dachach. O, zobaczcie jakie menele, tak skończycie, jak nie będziecie zajmować się farmą.
W schowku normalnie o, mięso, widzicie, mięso trafiło do schowka. Wyjmujecie sobie kurę, ilość wpisujecie, przedmiot trafia do ekwipunku. Możecie normalnie sobie posadzić. Tutaj gdzieś posadzić, tu gdzie wcześniej było?
Znaczy, gdziekolwiek ją jebnij, jak tylko jedną sadzisz.
No, tak o, o, aha, to nie ma żadnego miejsca, gdzie pokazuje.
No nie.
Myślałem, a i to na mnie stawia, aha, dobra, to tak działa. Pracuje. I dobra, coś tu jeszcze są jakieś opcje do pokazania na farmie?
W sumie to nic już. Tak, tak wygląda.
Jakiś panel farmy czy coś jest, czy nic nie ma?
Znaczy ja mam tylko, mogę generować pracowników, tak jakby co kto zrobił, kto ile wyprodukował czego, kto ile czego wyciągnął i co kupił.
To tam screena możesz mi podesłać, to wrzucę najwyżej.
Tak, to ci dam.
No to tutaj prawdopodobnie będzie jakaś scenka z tego, jak screen wygląda tego panelu świeżaka. Możecie podziękować takiemu świeżakowi w komentarzach za to, że pokazał wam farmę. A wy się, chłopaki, pożegnać możecie i zarabiać dalej.
No, siemanko.
Siemanko, siemanko.
No to raczej na tyle. Przedstawiłem wam tu Farming Update. Z tego, a jeszcze tak wracając, farm jest 8 na serwerze, są oznaczone stodołami. Nie, krowami, tak? Krowami jakimiś.
Tak, krowa.
To są oznaczone krowami. To na tyle, siema.